Aby zrobić płatek śniegu, potrzebna nam będzie włóczka, tu akurat DROPS Paris w kolorze białym, szydełko w rozmiarze 3,5, 3,25, tutaj tulip Etimo i ostra, gruba igła z dużym okiem, na przykład John James 14/18. Zacznijmy sobie od zrobienia kółeczka z 6 łańcuszków, czyli robimy 6 oczek łańcuszka, łączymy tutaj z pierwszym oczkiem w ten sposób za pomocą oczka ścisłego. Mocno sobie tutaj zaciskamy i mamy małe kółeczko. I teraz robimy sobie 6 oczek łańcuszka. Zaczynając od drugiego oczka od łańcuszka robimy 2 oczka ścisłe. Teraz robimy kolejne 3 oczka łańcuszka w ten sposób i znowu 2 oczka ścisłe, zaczynając od drugiego oczka. Robimy jeszcze raz 3 oczka łańcuszka i teraz 2 oczka ścisłe. W ten sposób powstanie nam coś takiego i zaczynamy przerabiać 3 oczka ścisłe, zaczynając od tego nieprzerobionego tutaj oczka. Czyli znowu wbijamy się tutaj, robimy oczko ścisłe, kolejne i kolejne i robimy oczko ścisłe na naszym kółeczku albo wokół jego i robimy półsłupek wokół naszego kółeczka w ten sposób. Mamy zrobione pierwsze ramię śnieżynki. Powtórzmy sobie całość, czyli tym razem robimy sobie 5 oczek łańcuszka i teraz zaczynając od drugiego oczka robimy 2 oczka ścisłe i znowu 3 oczka łańcuszka, 2 oczka ścisłe 3 oczka łańcuszka, 2 oczka ścisłe. Mamy znowu 3 gałązki. Szukamy tego nieprzerobionego tutaj oczka łańcuszka. Tu się wbijamy, robimy oczko ścisłe. W kolejne również oczko ścisłe i w bok naszego półsłupka kolejne oczko ścisłe. W ten sposób. Mamy już 2 ramiona, robimy kolejny półsłupek wokół tego kółeczka i powtarzamy robienie tego właśnie ramienia drugiego jeszcze 4 razy. Spotkajmy się tam. Zrobiłam całość 6 razy. Robię sobie oczko ścisłe tutaj gdzieś wbijając się w sam początek. I tak naprawdę to tyle. Odcinam długą końcówkę i ukrywam sobie te właśnie końcówki, nawlekając na grubą igłę i przechodząc przez tylne pętelki. Można po prostu tutaj przez oczka tych półsłupków z tyłu. Jeżeli chcemy zrobić z płatka zawieszkę, to na tym etapie można jeszcze po prostu zrobić mały łańcuszek, tylko oczywiście wtedy ta końcówka powinna być pozostawiona większa. I taki łańcuszek, u mnie trochę jest za mała, przyczepiamy z powrotem od tyłu oczkiem ścisłym. To taki najprostszy, najładniejszy sposób po prostu na stworzenie zawieszki. Ale tak jak mówię, no trochę dłuższe oczko niż ja tutaj zostawiłam. Wracając do samej zawieszki, ja to już mam ukryte, więc sobie ucinam. W ten sam sposób ukryj też tę końcówkę. Pozostaje nam tak naprawdę rozprostować ten płatek śniegu, trochę go ponaciągać. W wielu przypadkach wystarczy ponaciągać go palcami, ale gdyby Ci zależało na lepszym usztywnieniu, to jeżeli masz taką podobną do mnie włóczkę, czyli bawełnianą, możesz śmiało ją delikatnie od tyłu przeprasować żelazkiem, będzie to bardzo ładnie wyglądało, albo usztywnić jakimś usztywniaczem do tkanin. Taki płatek śniegu może być bardzo fajną dekoracją, na przykład na okno, na kartkę świąteczną, na zawieszkę do prezentu lub na 1000 różnych innych fajnych pomysłów, na które wpadniesz.